Dobra, cześć wszyscy, jestem Merix, dzisiaj was witam już w pierwszym odcinku z Minecraft, spójrzmy dzisiaj Speed Builders. Stwierdziłem, że nagram sobie też trochę Minecrafta, będzie jeszcze więcej serii z Minecrafta, Hitman to będzie taka odchodząca trochę od Minecrafta, żeby ciągle w niego nie grać. A oczywiście Minecraft będzie ciągle i będą różne serie, i to z Kamilem, i to z minigierek, i to z Survivala, i też sam będę nagrywał Survivala. Miał być dzisiaj stream we wtorek, ale niestety się nie udało, bo mam ciągle jakieś problemy, ale stwierdziłem, że się nie poddaję. Jak mi nie wychodzi stream, to do was nagram odcinek i dla was wrzucę odcinek, żebyście mogli obejrzeć odcinek, a jak mi się uda zrobić streama, to oczywiście od razu dla was zrobię streama. Pamiętam odcinek zobaczycie albo jeszcze we wtorek, albo w środę. Stream najbliższy dopiero może być w piątek, ponieważ też mam treningi, teraz mi wrócił sezon siatkówki, a więc na pewno wtorek jeszcze nie, ale środa i czwartek na pewno odpadają z live'ami, bo jestem po prostu w domu przez może godzinę, półtorej, gdzie muszę zjeść obiad, ogarnąć się, przebrać się, wziąć strój i iść trenować. Dlatego niestety mi się nie uda, tym bardziej, że jeszcze jutro szczególnie mam jazdy i będę naprawdę bardzo, bardzo późno i od razu lecę na trening, a więc naprawdę nie będę miał żadnej chwili odpoczynku i oddechu przed tym, żeby na przykład jakiegoś nagrać dla was odcinek albo coś, ale dlatego nagram ciągle materiał na zapas, żeby mieć to w razie na te środy, czwartki, tak będę robił, a więc na razie te środy, czwartki odpadają z live'ami, a ja już nie przedłużam i jakiś interko może w końcu Merix byś wrzucił i zaczynamy. Dobra, 3, 2, 1 i zaczynamy, a ręka jest 6 osób, a my Speed Builder, czyli kto najszybciej wybuduje, ten przechodzi dalej, oczywiście to zależy w ilu procentach to dobrze wybudujecie. A my mamy więzienie, dobra, on stoi tutaj, łóżko stoi tak i Zuzia nie masz mi na odcinku, bo jak zwykle osoba, która niezapomniana na odcinkach zawsze musi być, to jest Zuzia. Dobra, i to jest tak, na pewno tutaj, na pewno tutaj, na pewno tutaj, aha, i te kraty już się stawiają. Już zapomniałem, ale miejmy nadzieję, że nie odpadniemy w pierwszej ręce, a może nawet idealnie zrobiłem, a więc tutaj te kraty były, po co mi tyle krat, gdzie te kraty były? Ja nie widziałem, gdzie te kraty były. Ej, co ja mam z tymi kratami zrobić? What the fuck? Ej, co jest z tymi kratami? Co one tutaj były? Co ja muszę z jedną kratą zrobić? Nie mówcie, że tylko ja nie skończyłem budować. Ej, bo ja jeszcze nie mam nigdzie, gdzie tych krat postawić, co jest? Jak odpadnę w pierwszej arence, to będzie śmiesznie. Ej, ale bo ja miałem... Jest! Nie odpadam z gry, ale czemu miałem, patrzcie, no... What the fuck, nie wiem, co się tam stało. Czemu mi się wszystko na kraty Ej, ej, co ja mam za lifehacka w Minecrafcie, że... Ej, czemu mi się wszystko w kraty zmienia? Ej, co jest?
Co jest z tym Minecraftem? Ej, czemu mi się wszędzie kraty stawiają? A, bo ja muszę i tak... Aha, dobra, okej, dobra. Coś mi się zbugowało po prostu, ale to jest strasznie dziwne, żeby... Fuck, nie czaję tej gry, nigdy jej nie czaję. Z tego co pamiętam to... No czemu mi się same klocki stawiają? Ej, ja mam jakiegoś lifehacka znalazłem na to. Ej, czy ja oszukałem tą grę? Ej, czy wy to widzicie? Czy właśnie widzicie, że my zbugowaliśmy tą grę, bo pokazuje mi, co ja mam gdzie postawić w sumie, gdzie tak nie powinno być. I przez to między innymi zapomniałem, że na przykład, no patrzcie, no... What the co jest? Ej, ja naprawdę nie oszukuję, ja tutaj nie mam żadnych cheatów i w ogóle nie zdążyłem dobrze tego wybudować i pewnie odpadnę, nie jak nic odpadam. Odpada 10%, ale przez to, że mi się coś zbagowało, tego przechodzimy od razu do następnej arenki i czekamy na kolejnych ludzi. 3, 2, 1 i startujemy, jest czterech tylko graczy, a więc to może być zacięto, ile długo będziemy budowali, a jak nie, to może się bardzo szybko skończyć. Mam nadzieję, że już teraz nic mi się nie będzie bugowało. A my musimy zrobić myszkę, tak? Dobra, czyli ona ma raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, cztery. Okej, dobra, z tego co pamiętam na razie. Tak, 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 tak. Tak, tak, na pewno tak, na pewno tak, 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 tak. Dobra, na pewno tak, tak. Tak, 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 tak. Tak. Tak i tak? Nie. Nie, coś jest źle. Coś jest źle, ale nie wiem co dokładnie. Niemożliwe, że... Nie, czyli ciągle coś z tym źle robimy. A czekajcie, jak na przykład zrobimy tak i na przykład tu postawimy... No i nie wiem, tam miałem 84, tu pewnie mam mniej. Kto odpada? No mam nadzieję, że... Dobra, jest. Wloszek haker odpadał, miał 0%, ośmiornica, okej, dobra, to jest easy, to jest easy, to jest easy, to jest naprawdę easy. To jest naprawdę easy, okej, dobra, lecimy, już mogę? Okej, nawet mamy oznaczone, gdzie to mamy stawiać. A więc to już będzie po prostu kto szybciej to zbuduje. A więc to jest na pewno było tak, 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 powinno jeden zostać. Tak, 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 tak i cyk, perfekcyjnie. Super, 23 sekundy nam to zajęło, więc naprawdę dobry czas. Ziomek to zbudował 24 sekundy i teraz czy kolejny ziomek zdąży to zbudować, czy również odpadnie? Nie, ale coś spieprzył. Co on spieprzył? Co on spieprzył? Czy zdąży? Tak, zbudował to już 37 sekundami. Wszyscy zdążyli, a więc będzie kolejna dogrywka i to jest farma. Farma też jest bardzo łatwa, bo trzeba po prostu lecieć po tych.
Po śladach i zapamiętać mniej więcej co ile stało, a więc to jest naprawdę łatwe. Czas start, proszę bardzo, możemy zacząć to sobie budować. A więc tutaj nawet mogę wam powiedzieć, że bardzo fajnie mi w tej Francji było, tak już pomijając oczywiście oprócz tego odcinka, że będzie, ale mówię wam, że jak ja tęskniłem za YouTube'em, to chyba nigdy w życiu tak nie tęskniłem za YouTube'em i jednak spieprzyłem to. Jednak widzicie, zagadałem się tutaj i ja to spieprzyłem. I ja to spieprzyłem. Ale czy ja to zdążę? No widzicie? I tak to jest, jak się zagada właśnie. Tak to jest. Powiedziałem, że to jest łatwe. Ale spokojnie to zdążymy, tylko że coś źle zbudowałeś? Co ja? No nie! Odpadnę! To powinno być idealnie na środku. Ej, co ja źle zrobiłem? Tak już nie zdążę. Super, odpadam. Koniec czasu, okej, ja odpadam. Fajnie, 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 fajnie. 22% tej mapy. Nie wiem jakim cudem, ale tylko 22% mapy zrobiłem. Nie mam pojęcia jak, dlatego sobie gramy ostatnią arenkę na dziś. Będziemy sobie grali po 3 arenki, nieważne na co wejdziemy. Żeby było fajniej, żebyście się cieszyli, że dla was nagrywam, a więc tak jak mówiłem, fajnie naprawdę było fajnie w tej Francji, ale jak ja tęskniłem za YouTube'em i ile miałem pomysłów w głowie do tej pory, ile mam pomysłów w głowie, to się nawet w głowie nie mieści dla nikogo, a więc będzie naprawdę dużo materiałów. Z live'em może być różnie, ale z filmem ode mnie na pewno nie będziecie smutni. Mam dużo fajnych pomysłów, mam dużo takich, które naprawdę wam się spodobają. Tym bardziej, że teraz Minecraft rośnie w siłę, ale skończę to mówić na arence, jak to będę budował. 2, 1 i 0 i lecimy. Wow, ale fajna mapa, to jakaś nową mapę musieli dodać, jak mnie nie było. Podczas tego wyjazdu, oczywiście mojego niegrania przez parę miesięcy. Oj, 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 to ma dużo rzeczy, to ma dużo rzeczy, dobra. Zapamiętać to najbardziej. Cyk, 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 cyk. Dobra, jestem wzrokowcem, powinien to zapamiętać. Tak, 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 tak. Na pewno to było tak, na pewno to było tak. Jedno było tak. Było tak, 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 tak. A więc tu gdzieś jedno. Nie mam pojęcia. Jeden stał tu, drugi stał tu. 83%. Ja mu pójdzie w tonące piaski, czyli na pewno tutaj dobrze zbudowałem. O, dobra. Już jest lepiej. Ale na pewno tylko nie ja nie skończyłem. Tam ktoś zupełnie zwalił. 88%. Szkoda, że nie ma takiego jakby powtórki tego, jak to powinno dobrze wyglądać. Bo było lepiej. O Jezus, UFO. Aha, dobra. Czyli to ma... Nie wiem, czy to ma po dwa. O Jezus Maria, nienawidzę tych. Bo nie mogę tego szkła postawić.
Jak on tak to zbudował? Zaraz, czekajcie, czyli to musi być... To będzie raz, dwa, trzy, cztery, pięć. To będzie tak. Kurde, mam jeszcze tylko 10 sekund. Czyli to musi być tak. Jak oni tak szybko, perfekcyjnie to zbudowali? Tak. Nie! Jednego klocka mi zabrakło i to zbudował perfekcyjnie. Yeah! Ale 99% myślałem, 96, ale dobrze, ostatniego klocka, ale tak zacząłem mieć takiego laga w bani. Dobra, to powinno być easy, tylko będzie trzeba pamiętać, jak stoją te, chyba że zostaną takie odciski, wiecie, o co mi chodzi. A więc, ale może się uda, ale to będzie raz, dwa, raz, dwa, dobra. A, idealnie, raz, dwa, raz, dwa. Czemu to mi się, coś mi się buguje? No, no patrzcie, no widzicie, samo mi się buduje, no, no co jest, no. A, no nie, nie, no wyjdź, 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 wyjdź. Widzicie, że mi się same mi się klocki budują? Co jest najlepsze, i jak ja mam to zbudować, skoro to już jest zbudowane? I to chyba przez to, że mam tą wersję 1.13, która nie jest dopracowana. Patrzcie, już tu wszędzie te klocki postawiłem. No i widzicie? I gdzieś nie ma ostatniego. No i gdzieś nie było ostatniego, no gdzieś nie było ostatniego, no a muszę zmienić na 1.12.2. No i odpadam 96,67% przez to, że mi się gra zbugowała. No ale cóż, dobra, nie będziemy płakali, tak nie jesteśmy cipami. A więc nie będziemy płakali i ja dziękuję za oglądanie tego odcinka, mam nadzieję, że wam się spodobał, nie zapomnijcie zostawić łapkę w górę oraz subskrypcję, że następny odcinek będzie z Kamilem, bo już powoli wracamy, zaczęliśmy się dogadywać na temat grania i nagrywania wielu serii nowych, więc mam nadzieję, że tego nie zabraknie, zostawiacie łapki w górę, bo muszę wrócić po tym miesiącu, musi być taki strzał. Nie zapomniałem o was, naprawdę byłem na wyjeździe, a więc widzimy się już w kolejnym materiale. Na razie, siemano, piona!